Siemanko, witam w kolejnym odcinku zapowiedzi premier. Gorąco u was za oknem? Bo tu aż za duszno, dlatego otwieramy okna, wprowadzamy delikatny powiew świeżego wiatraka do formuły zapowiedzi, ale nie martwcie się, to raczej taka letnia bryza, a nie halniak z nad gór. Mianowicie poza prezentacją najbardziej obiecujących naszym zdaniem gier, zaprezentujemy wam migawkę pozostałych wartych odnotowania. Dzięki temu dzisiaj możecie poznać aż trzydzieści gier. Ale jak zawsze, zanim przejdziemy do zapowiedzi, kilka spóźnialskich z poprzedniego miesiąca. Zaczniemy od Metroidvanii, ale takiej w erze kamienia łupanego, gdzie będziemy z dinozaurami sobie biegać i bić ich maczugą po głowie. Ale oczywiście nie tylko. Będzie survival, ochrona rodziny, polowanie i uciekanie. Podsumowując, nieco inne spojrzenie na skostniały gatunek. Demo zachęciło, abyśmy sprawdzili pełniaka w akcji. Następnie, jeżeli tęsknicie za leciwymi Silent Hillami, to mamy staroszkolny horror, który nie tylko klimatem, ale i wyglądem przypomina tę kultową serię. Ale momentami jest chyba bardziej creepy. A na koniec coś z rodzimego podwórka, bo z Gdańska mamy coś dla fanów Mad Maxa, ale też F T L-a, bo będziemy taktycznie strzelać samochodami w postapokaliptycznym świecie. Ale nie jest to tylko wybuchanie innych pojazdów w powietrze, mamy tu też dynamiczną ekonomię, która reaguje na nasze decyzje, no i co najważniejsze, ulepszanie samochodu. Wystarczy tego. Pora na zapowiedź sierpnia. Zaczynamy! Sporo ostatnio gier o parkour. W tym przypadku jednak warto nadmienić sporo podobieństw do kultowego już Mirror's Edge. W niedalekiej przyszłości ludzie nie walczą już o sławę na scenie talent show. Walczą o życie w emitowanej na żywo rzezi zwanej Icarus. To sadystyczne reality show, gdzie ochotnicy najczęściej zdesperowani, zadłużeni albo po prostu pozbawieni złudzeń zgłaszają się, by wziąć udział w jednym z najokrutniejszych eksperymentów w historii rozrywki. Reguły są proste. Masz osiemset pięćdziesiąt metrów, jedną wieżę, milion przeszkód. Wspinaj się, nie spadnij, nie zgiń. W zamian wolność, bogactwo, odkupienie. Być może. Wieża skrywa cztery poziomy, każdy z własnym klimatem, specyficznymi przeszkodami i rosnącym poziomem trudności. Od psychologicznego horroru przez dystopijną atmosferę, aż po neonowe krajobrazy i konspiracyjne symbole. Wszystko, by twój umysł i ruch były wystawione na próbę. Gameplay wyróżniać się ma realizmem, surowością ruchu i precyzyjnym sterowaniem. Demo dostępne jest na Steam.
Niektóre produkcje mają w sobie to coś, że wystarczy tylko chwila gameplayu, który widzimy na swoim ekranie i od razu jesteśmy w stanie się zakochać. Spójrzcie na Artist Impact i powiedzcie mi, że to, co widzicie na ekranie, nie broni się wizualiami. Pomysł na podejście do przedstawienia różnych akcji, potyczek czy po prostu kadrowanie niczym bardzo artystyczny film anime. To są produkcje, gdzie ciężko jest się nie zauroczyć, jak przyglądamy się kolejnym ujęciom zbyt długo. Mam wrażenie, że to, co widzę na ekranie, porusza jaką część mnie, a nie zawsze gry wideo są w stanie to zrobić. A do tego mamy tutaj turowego er pe gie, który próbuje przedstawić przyszłość z ludźmi i sztuczną inteligencją. Czy to zapowiedź kolejnego pytania, czy roboty mogą śnić o mechanicznych owcach? Bardzo możliwe. Czy jest szansa, że dostaniemy pseudointelektualną papkę? Oczywiście, ale jak dla mnie zapowiada się raczej na doświadczenie, o którym nie zapomnę od razu po przejściu. Widać za to wyraźnie, że to wszystko będzie z bardzo dużą dozą humoru. Czuję się aż nadto zaintrygowany. W gąszczu premier gier typu Farming Simulator warto przesiać te najciekawsze. Nieźle zapowiada się Ritual of Raven, więc chwilę nad nią się pochylę. Rytuał otwarcia międzywymiarowych portali wymknął się spod kontroli. Jako przybysz z innego świata trafiamy do wioski czarownic, gdzie zostajemy uczennicą ekscentrycznej wiedźmy, której magiczny towarzysz zaginął w chaosie. By pomóc w przywróceniu równowagi, nauczymy się rytuałów, stworzymy magiczny ogród przy pomocy zaklętych konstruktów i zagłębimy tajemnice księżyca. W Ritual of Raven nie uprawiamy ziemi ani nie podlewamy roślin ręcznie, jak w typowych grach farmerskich. Zamiast tego używamy magicznej talii kart, żeby przyzywać arkana konstrukty, czyli magiczne, autonomiczne istoty, które wykonują za ciebie konkretne zadania w ogrodzie. Każda karta reprezentuje inny rodzaj konstruktów, na przykład jeden będzie siać nasiona, inny zbierać zioła, a kolejny podlewać czy usuwać chwasty. Gracz buduje talię zaklęć w oparciu o to, co chce osiągnąć i jakie zadanie mają być wykonane automatycznie. Chcecie zobaczyć, jak to działa? Demo gry dostępne jest na Steam. Gierki cozy mają to do siebie, że jeżeli chcą w jakimś stopniu zaistnieć, muszą atakować różne rejony i zainteresowania. Tym razem twórcy, a jest ich aż pięć osób, postawili na książkary, ale troszkę też na tych, co chcieliby porzucić cały ten wielki świat, pogoń za karierą i wyruszyć, by spełnić marzenia i przeżyć swoje życie.
Tiny Bookshop to opowieść właśnie o zostawieniu wszystkiego za sobą i wyruszeniu nad morze, by sprzedawać książki. Ale też nie jako wielki przedsiębiorca, tylko sprzedawca książek z drugiej ręki. Będziemy mogli zarządzać swoim sklepikiem, czy raczej budką z książkami, ulepszać go, czy raczej go upiększać. No i najważniejsze, zapewnić naszym czytelnikom nowe książki z gatunków, które ich interesują. Ale coś, co bardzo mnie oczarowało w Sticky Business, tu też będziemy poznawać naszych klientów. Nie będą to tylko cyferki, które przychodzą i się powiększają. Będziemy mogli ich poznać, ale my również będziemy mogli na nich wpłynąć, polecając nowe książki, by mogli poszerzyć swoje horyzonty. A to nie koniec, bo to miasto portowe też będzie miało swoją historię, którą będziemy mogli zgłębić. Demo gry dostępne jest na Steam. Horrory przygodowe mają ostatnio dobrą pasę. Oto przed wami kolejna, dobrze zapowiadająca się i klimatyczna produkcja. Młody mężczyzna zostaje porwany przez seryjnego mordercę zwanego jako Slackjaw i uwięziony w jego piwnicy. Pozbawiony broni i wsparcia, zmuszony jest do cichej eksploracji, rozwiązywania zagadek i unikania bezpośredniego kontaktu z oprawcą, który gdzieś się czai, nasłuchując każdego dźwięku. Opowieść inspirowana fikcyjnym podcastem True Crime odtwarza dramatyczną próbę ucieczki jednego ocalałego. Gracz staje się częścią tego rekonstrukcyjnego horroru, gdzie każda decyzja może oznaczać życie lub śmierć. Gra stworzona przez jednego człowieka na silniku Unreal Engine pięć na zwiastunie wygląda obłędnie. Całość rozgrywa się w jednej intensywnej sesji. Średni czas ukończenia gry to około godzina, ale samo ukończenie ma być podobno wyzwaniem.
It can be fully automatic or burst, with mods designed to spit the maximum amount of lead towards the enemy.
Coś mało ostatnio u nas kooperacyjnych strzelanek do czterech graczy. Szkoda tylko, że w przypadku Abyssus będzie to rogal. Ale dobra, może komuś zamysł się spodoba. Bo zamiast typowych postapokaliptycznych czy kosmicznych scenerii mamy tu zatopione ruiny dawnej cywilizacji, co nadaje grze niepowtarzalną atmosferę tajemnicy i grozy. No i roguelike'i mają ten jeden plus, który przy grach wieloosobowych doda pozytywnych wrażeń. Proceduralnie generowane poziomy. Dzięki temu za każdym razem, gdy wejdziemy do gry, czeka nas nowa mapa, nowe wyzwania i inny zestaw przeciwników. Twórcy chwalą się także wielowarstwowym systemem rozwoju postaci. Od broni solankowych, które można modyfikować starożytną technologią, po boskie błogosławieństwa dające specjalne moce. Wszystko to daje dużą swobodę i strategiczną głębię. Przyznam, zapowiada się to całkiem nieźle. Już teraz można zebrać ekipę i przetestować demo dostępne na Steam.
Tu co prawda nie będziemy mieli indyczka, a coś większego, ale w Polsce Deep Silver jest dość lubianym wydawcą, bo kto inny tak dużo drewnianych gier wydaje. Mamy tu trzecioosobową grę akcji o biciu się przy pomocy miecza i magii. Jako Ryn będziemy chcieli uratować naszego brata, czyli zapowiada się sporo fabuły, starć z nieumarłymi, trollami i innymi pomiotami różnej maści. A jeżeli macie wrażenie, że przypomina wam to nowe odsłony God of War'a, to podejrzewam, że nie tylko wy macie tak na pierwszą myśl. Czy będzie miało okazję konkurować z tymi dużymi tytułami na rynku gier akcji? No to cóż, przekonamy się już niebawem. Oj, dawno nie było u nas soczystego beat'em upa, a redaktor Spychu na każdego lepszego zaciera rączki. Czy Fallen City Brawl zaskarbi jego serce? Po demie jak najbardziej tak, bo gra garściami czerpie z automatowych klasyków, więc spodziewajcie się recenzji na kanale. Ale o czym ta mordoklepka? Fallen City to nie w chaosie, gangi rządzą ulicami, a prawo to tylko wspomnienie. Czterech twardzieli, plus jeden bardzo wkurzony pies, postanawia zrobić z tym porządek. Każdy ma własne powody, ale cel jest wspólny: spuścić łomot bandytom i odzyskać kontrolę nad miastem. Prosty i przejrzysty motyw, aby ponapierdalać. Gra zaoferuje tryb solo, koop lokalny i online. Demo, co prawda krótkie, prezentuje grę w całej okazałości. Polecam sprawdzić i wyczekiwać, bo to must dla fanów tego typu gier. W Dungeon Stalkers wcielasz się w jednego z łowców przygód, tak zwanych stalkerów, którzy schodzą do przeklętych lochów w poszukiwaniu skarbów, mocy i odpowiedzi. To nie tylko wyprawa pełna potworów i pułapek, to także śmiertelna gra z innymi graczami, którzy chcą tego samego co ty. P V E V P i system ekstrakcji sprawiają, że każda sesja to walka z czasem, ryzykiem i chciwością. Musisz zdecydować, kiedy się cofnąć, a kiedy zaryzykować wszystko. Dodatkowo napięcie dodaje klątwa wiedźmy, która losowo zmienia warunki w lochu, wprowadzając nowe zagrożenia lub efekty. Na dodatek zbroja może się niszczyć, a każdy urwany kawałek widoczny jest na postaci, co zdradza innym, że jesteś blisko śmierci. Będzie to więc prawdziwa gratka dla fanów trudnych i stresujących gier. Powodzenia w lochach! Niektóre gierki nie są po to, by nieść wyzwanie czy rozkminy. Niektóre gry są po to, by je doświadczyć. Nie mówię tu o grach filmach, raczej o takich tytułach jak Abzu czy Journey, bo tak się składa, że omawiane właśnie Sword of the Sea to gra tych twórców. Tak jak nazwa wskazuje, mamy miecz i mamy morze. Tylko że nie byle jakie morze, bo to jest prawie ocean piasku, po którym przy pomocy tytułowego miecza będziemy surfować, by sprawić, by te jałowe tereny przestały takie być. Czasem gry to podróż w obcowanie ze światem i flow.
Tutaj jest to właśnie surfowanie. Oczywiście to nie tak, że gra będzie się sama przechodzić. Jazda na desce, to znaczy na mieczu, też wymaga wprawy i znalezienia odpowiedniego momentum, by szybko sunąć przed siebie, nie patrząc za siebie.
Morbid Metal is a fast-paced, roguelite hack and slash that is built for intense combo-driven combat.
Bicie po mordach wielkim tasakiem albo małym szybkim mieczem, gdzie w zależności co nam jest potrzebne, możemy w czasie rzeczywistym wymienić postać dzierżące dane uzbrojenie.
Play is an advanced A I trapped inside a daily simulation. Explore its beautiful and brutal iteration.
Będzie możliwe zmienianie się między trzema postaciami z własnym stylem rozgrywki, by łączyć kolejne to ataki w spektakularne kombosy.
Stronger and prove your worth to the operation. You'll control up to three characters. It's a bit like switching weapons in a shooter, except here you're switching full-on playstyles.
Morbid Metal zapowiada się bardzo dobrze, pomimo tego, że jest roguelite'em. Na plus jednak to, że będziemy mieli do czynienia ze slasherem z żonglowaniem przeciwnikami, których nie mamy za wiele ostatnimi czasy.
Each character has their own unique combat style and active abilities that are unlocked as you explore the universe.
Do tego widać, że bullet hell i wymagające starcia to też bardzo ważny element tego tytułu.
Mastering each playstyle will be essential, as you'll face a variety of powerful enemies, each with their own attack patterns and weaknesses.
Gra prezentuje się rewelacyjnie również pod względem wizualnym. Wybuchy, latające obiekty i jeszcze więcej wybuchów.
And at the end of every biome, you'll powerful.
Najgorsze i najlepsze jest w tym, że będzie to premiera we wczesnym dostępie, czyli będzie można wiele rzeczy jeszcze poprawić, ale też będzie to wymagało jeszcze więcej czasu.
These are dramatic, high-stakes encounters that don't shift, enemy types change, and you'll have to adapt and make strategic choices to succeed.
Ciekawostką jest fakt, że wydawcą jest Ubisoft, który przeważnie nie bawi się w promowanie innych mniejszych studiów.
Each character upgrades, mods, or curse truly
Już teraz możecie zagrać w wersję demonstracyjną.
Play the free demo to
Hello, dear. It's your Aunt Tella. Remember visiting my shop when you were little?
Wyobraźcie sobie romans Stardew Valley z Moonlighterem, czyli mamy swój sklep i małą hermetyczną mieścinę.
Things aren't what they used to be, but I know city life was never for you, and I need your help.
Tym razem jednak nie dziadek, a ciotka powierzy nam zajęcie się swoim dobytkiem, ale jest to supermarket.
I'm rebranding into a discounting supermarket, and I need someone with bold new ideas.
Tak, będziemy wielkim panem na włościach. To też tyczy się faktu, że nie każdemu musi się to spodobać, że z nas takie panisko i mamy swój własny sklep.
You've always had a keen eye.
Po godzinach od ulepszenia sklepu, rozstawiania towarów i sprzedawania na kasie, będziemy też, a przynajmniej najlepiej będzie, jeżeli zajmiemy się poznawaniem okolicy i jej mieszkańców.
Seize the day. The people here are dynamic. You can leave the politics to me.
Według twórców możemy sobie zrobić bardzo wielu przyjaciół, ale też nietrudne będzie, by ktoś życzył nam, by ten nasz grajdołek upadł.
I just know you will do great things here.
Zapowiada się na całkiem obiecującą grę o prowadzeniu swojego biznesu.
With love, your Aunt Tella. I'll see you.
Thought I was strong enough to wield it.
No, dawno już nie było dobrej, klasycznej gry akcji w półotwartym świecie. Valteia, która jest nadzieją na dobrą przygodę, gracz kontroluje dwie postacie, wojowniczkę Lili i duchowego mnicha Sadi, których umiejętności wzajemnie się uzupełniają. Lili specjalizuje się w walce wręcz i interakcji z fizycznym światem, podczas gdy Sadi przenika przez przeszkody, używa magii i aktywuje starożytne mechanizmy. Rozgrywka opiera się na eksploracji, rozwiązywaniu zagadek środowiskowych i dynamicznej walce. Gracz musi wykorzystywać zdolności obu bohaterów, by pokonywać przeszkody, pokonywać przeciwników i odkrywać tajemnice ruin zniszczonego świata. Możliwe jest przełączanie się między postaciami w trybie jednoosobowym albo wspólna gra na podzielonym ekranie w lokalnym koopie. Całość na zwiastunach wygląda zjawiskowo. Planujemy recenzję w okolicach premiery. Dla chętnych jest możliwość dołączenia do playtestów na Steam. Nie ma to jak zagrać w porządnego, turowego R P G. Przez kolejne lata indie deweloperzy pokazali nam, że potrafią zrobić porządne gry R P G. Kolejny list miłosny do tych najbardziej klasycznych produkcji. Niczym w Live A Live mamy tu pomieszanie różnych settingów. Troszkę westernu, troszkę klasycznego fantasy i sci-fi z wielkimi korporacjami na czele. A to wszystko z ośmioma grywalnymi postaciami, które mają własne historie. Możemy poznać je dzięki czterem połączonym ze sobą ścieżkom fabularnym, które możemy rozpoczynać kiedy chcemy. Troszkę jak w bardzo dobrze przyjętym Octopath Traveler. Jak to bywa w klasycznych turowych R P G-ach, do walki wystawiamy cztery postacie, które oczywiście możemy zmieniać z tymi oczekującymi na swoją kolej. Nie pozostaje nic innego jak chwycić za broń i oczekiwać na premierę, by móc rozwiązywać zagadkę, dlaczego świat zmierza ku upadkowi i oczywiście powstrzymać zbliżający się chaos. Cobra to klasyczna space opera z lat osiemdziesiątych, stworzona przez Buichiego Terasawę. Głównym bohaterem jest Cobra, kosmiczny awanturnik, poszukiwacz przygód i były pirat, znany z ikonicznego Psycho Guna ukrytego w ramieniu. W dwa tysiące dwudziestym piątym zamiast remake anime otrzymujemy grę platformową upamiętniającą tą kultową dla Japończyków postać. Produkcja ma przedstawić całą historię z dwunastu odcinków anime. Będziemy strzelać z kultowego Psycho Guna, zakrzywiać pociski w locie, walczyć z przeciwnikami, omijać pułapki i rozwiązywać zagadki środowiskowe. Wraz z towarzyszącą nam Lady Armaroid będziemy mogli przełączyć się między postaciami lub grać w lokalnym koopie. Gra oczywiście będzie również przyjazna dla osób nieznających anime, wszak to growy przekład. Nie w każdej grze musisz od razu być wielkim rycerzem, bohaterem. Czasem trzeba zacząć jako giermek. A nieraz słyszeliśmy opowieści, jak giermek uratował swojego pana przed zgubą i tak samo mamy tutaj. Musimy odnaleźć swojego zaginionego mistrza Sir Lionstone'a. Mamy za to swoją tarczę i dużo chęci. Będziemy podróżować po otwartym świecie Klasei i stawiać czoła kolejnym top przeciwnościom losu. Naszą bronią jest tarcza, a jak mówi stare mądre przysłowie, najlepszą obroną jest atak.
I nie ma czasem lepszej opcji niż komuś tą tarczą po prostu przypomnieć, że nie powinno się bić innych. No ale tarcza daje nam jeszcze jedną dość oczywistą możliwość. Coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli parowanie. A to wszystko w bardzo kolorowym, baśniowym wręcz settingu. Zapowiada się na jedną z bardziej epickich gier akcji, bo czekają nas też elementy platformowe albo ślizganie się na tarczy. Dobrze, że nie mówimy tylko o grach indie, bo o tej raczej nie moglibyśmy wam wspomnieć, a zapowiada się na taką, że byłoby szkoda. Shinobi Art of Vengeance to powrót do prawie czterdziestoletniej serii, jaką jest Shinobi. Wydaje to Sega, więc jak wiecie z historii niezbyt indie firma, ale we współpracy z ekipą odpowiedzialną za Street of Rage cztery i ludźmi od Wonder Boya. Jako legendarny Joe Musashi będziemy musieli opanować sztukę ninja i pomścić nasz klan. Jeżeli lubicie zręcznościowe produkcje, w których na pewno będzie się ginąć często i nie raz, nie dwa trzeba będzie powtórzyć od ostatniego zapisu, to wydaje się, że nowy Shinobi to coś dla was. Wizualnie już teraz prezentuje się jak milion dolarów. Co ciekawe, twórcy nie poszli w Metroidvanie, które kochamy, a w dość niecodzienną grę akcji z kamerą z boku. Co prawda dopiero pod koniec sierpnia, ale zapowiada się na mocną produkcję.
I to by było na tyle. Jeżeli coś Wam się spodobało, to jak zawsze bardzo serdecznie zapraszamy do sekcji komentarzy. Zapraszamy również na nasz Discord. Jest możliwość porozmawiać troszkę więcej o grach, które nas zaintrygują. Nie pozostaje mi nic innego niż podziękować Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnych indyczych opowieści.